W buddyzmie zwraca się uwagę, że to, co łączy wszystkie czujące istoty, to jest pragnienie unikania cierpienia i dążenie do szczęścia. I to jest zauważalne wszędzie. Czy to ptaki, które chowają się przed mrozami i odlatują do ciepłych krajów, czy to kwiaty, które wychylają się ku słońcu. Nikt nie chce cierpieć. Wszystkie istoty pragną być szczęśliwe. To jest bycie w dualnej wizji, która polega na tym, że my uważamy się za kogoś konkretnego, kto istnieje samoistnie, samodzielnie, niezależnie od otoczenia, które nie jest nami, jest światem nie ja. Czyli dualna wizja zakłada istnienie podmiotu, którym my jesteśmy, konkretnym, indywidualnym podmiotem. Istnienie świata przedmiotu, do którego się jako podmiot odnosimy i ten przedmiot może być ożywiony, nieożywiony, osobowy, nieosobowy. Jest to cały świat zewnętrzny. I te odnoszenie się nasze do świata przedmiotu to jest relacja, trzeci człon tej dualistycznej wizji. To, co łączy, przebiega między mną a światem nie ja. I ta relacja opiera się na ignorancji dualnej wizji i w podstawowym sensie wyraża się poprzez zazdrość, nienawiść, dumę i pożądanie. Cztery osiowe twarze tej relacji między podmiotem a przedmiotem to są takie właśnie tu wymienione sposoby odnoszenia się. Mają ogólnie osiemdziesiąt cztery tysiące odcieni neurotycznych różnych wariacji. Wszystko, co możemy sobie wyobrazić, jakieś tam właśnie lęki, smutki, nadzieje, ambicje, zagubienia, wszystkie możliwe stany psychiczne, emocjonalne. To jest nasz sposób wyrażania siebie w odniesieniu do świata, którym nie jesteśmy, do świata nie ja. To jest przyczyna cierpienia, utrzymywanie tej dualnej wizji. I teraz, kiedy tak zdefiniujemy sobie pomieszany stan umysłu, chorą, nieświadomą siebie psychikę, która cierpi, to żeby usunąć przyczynę cierpienia, dualną wizję, można tutaj od trzech stron podchodzić. Możemy w świecie nie ja szukać siebie, w świecie przedmiotu starać się zobaczyć podmiot, czyli podmiot połączyć z przedmiotem, przekroczyć dualną wizję, rezygnując z siebie na rzecz świata nie ja, akcentując, przenosząc ciężar jednego końca kija, jakim jesteśmy my w tej chwili, na drugi koniec kija, na świat nie ja, żeby te dwa końce okazały się dwoma końcami tego samego kija, żeby przekroczyć myślenie, że to nie jest jednym. Można zajmować się samym kijem, samym połączeniem, pracować z tą relacją, wszelkie zachowania podkreślające, że ja to nie ty, neutralizować odpowiednio innymi zachowaniami, na przykład zamiast nienawidzieć, wybaczać, zamiast cieszyć się z cudzego nieszczęścia, współczuć i próbować wspierać. I tutaj jest cała gama tak samo neutralizacji dualistycznej wizji i jest Trzeci akcent pozbywania się pomieszanego stanu umysłu, kiedy próbujemy w sobie, jako podmiocie, zobaczyć cały świat nie ja. Zobaczyć, że nie istnieje w sposób niezależny, odrębny od świata nie ja. Nie ma we mnie nic, co by istniało niezależnie, odrębnie od świata zewnętrznego, od świata nie ja. Wszystkie warunki, które mnie otaczają, wszystko, co się wydarza, wpływa na to, jaki ja jestem. Nie ma nic we mnie, co by istniało bez świata zewnętrznego. I te trzy podejścia tak naprawdę są wymieszane i nie można ich wyizolować. Nie ma możliwości przekraczania dualnej wizji, zajmując się zawieszaniem siebie, a zajmowaniem się innymi, nie zajmując się relacją. Nie ma możliwości zajmowania się relacją, nie zajmując się podmiotem i przedmiotem równocześnie, nie myśląc o tym. Nie można zajmować się podmiotem, neutralizować dualnej wizji, nie zajmując się tak samo odnoszeniem się swoim własnym do świata zewnętrznego i nie zajmując się samym światem zewnętrznym jako takim. To są takie intelektualne wprowadzenia w przekraczanie dualnej wizji, która ma spowodować przekształcenie naszej percepcji, naszego umysłu w niedualną wizję. I co to jest niedualna wizja? Niedualna wizja polega na tym, że podmiot, przedmiot i relacja są w swej istocie, to czym jest podmiot, to czym jest relacja i czym jest przedmiot, tym samym. Albo innymi słowy, istnieje wspólna podstawa zaistnienia przedmiotu, relacji i podmiotu. Wspólna podstawa zaistnienia mnie, ciebie i relacji między nami. Ja jako to, czym w istocie jestem, ty jako to, czym w istocie jesteś, relacja między nami jako to, czym w istocie jest, jest w istocie swej tym samym. Wejść w niedualną wizję, rozpoznać fałszywość dualnej wizji, to rozpoznać wspólną podstawę zaistnienia, urzeczywistnić naturę rzeczywistości, a ktoś, który to urzeczywistnił, to jest Budda, czyli oczyścił umysł z głupoty, z dualnej wizji, to jest urzeczywistnić, czyli naturę Buddy. Rozpoznać tą podstawę, z której się wyłania ja, wyłania się ty, wyłania się między nami relacja, wyłania się cały świat. To, czym jest w całej swojej różnorodności cały świat, ma wspólną podstawę i ta podstawa jest prawdziwym obliczem świata zewnętrznego, mnie, ciebie, wszystkiego. I to jest prawda o świecie, że świat w swej istocie jest tym samym i ma swoją wspólną podstawę zaistnienia. I to jest tak zwana prawda absolutna. A to, że się ta prawda absolutna wyłania jako ja, jako ty, jako relacja między nami, to jest tak zwana prawda relatywna. To jest przejawianie się.
To jest ten świat różnorodności. I nieznajomość tej wspólnej podstawy, niewiedza o tej wspólnej podstawie, to jest właśnie przyczyna cierpienia, która powoduje dualną wizję, pragnienia, negatywne emocje, ale sprowadza się wszystko do wykorzenienia przyczyny cierpienia, co jest synonimem urzeczywistnienia przyczyny szczęścia, gdzie znowu synonimem przyczyny szczęścia, co jest w tym układzie? Brak pragnień? Nie ma braku pragnień, jeśli nie byłaby zneutralizowana przyczyna pragnień, która jest dualną wizją. Jeśli by nie była zneutralizowana niewiedza o istnieniu wspólnej podstawy, czyli wszystko się sprowadza do rozpoznania wspólnej podstawy, natury Buddy. To jest przyczyna szczęścia, która owocuje brakiem pragnień, niedualną wizją, ale czy owocuje tym, że ja znikam, że ty znikasz, że znika między nami relacja, że znika świat różnorodności? Nie, tym nie owocuje. Ale zmienia się rozumienie tego, kim ja jestem. Rozumienie ja. Ja siebie inaczej rozumiem, jako siebie, kim jestem, kiedy mam już urzeczywistnioną wspólną podstawę zaistnienia siebie, ciebie i relacji między nami, jako mojej też własnej podstawy zaistnienia. To jest moja też natura, nie tylko świata, twoja, nasza, ale moja. I jak ja to znam, to nie znaczy, że ty ją musisz znać, że świat ją zna. Ja ją znam. I ten, który ją zna, inaczej siebie postrzega niż ten, który jej nie zna. Bo ten, który jej nie zna, nic o niej nie wie, że ma swoją podstawę zaistnienia. I on swoją podstawę zaistnienia bierze za siebie i tworzy na swój temat nie wiadomo jakie możliwe wyobrażenia, koncepcje, konfabulacje. Myśląc, że podstawą jego zaistnienia jest on sam. Że ja jestem podstawą swojego własnego zaistnienia. Tak myśli ktoś, który nie zna swojej podstawy zaistnienia. A natomiast ktoś, który wie już, jaka jest natura rzeczywistości, to on nie uważa, że podstawą zaistnienia jego ciała, mowy i umysłu, jego myśli, słów i uczynków, jego całej aktywności jest on sam. Albo jeszcze może być takie rozszerzona bardziej wizja, że niektórzy mogą uważać, że podstawą zaistnienia w ogóle wszystkich myśli, słów i uczynków, nie tylko jego, a i całego świata jest on sam. No to są takie już przerośnięte ega, narcystyczne, wydumane, demoniczne, pomieszane stany umysłu, ale w skrycie ducha wielu ludzi w swoim pomieszaniu pewnie, jakby się mogło przyznać, to tak uważa, że są takimi panami bogami ich ja, że to wszystko dzięki nim istnieje, tylko się tak do tego nie przyznają, no bo wiadomo, że musieliby wyjść na wariata, ale jakby głębiej im przyglądnąć, za kogo się uważają, to te ich horyzonty osobistej, indywidualnej, niepowtarzalnej egzystencji mają o wiele szersze koła, niż się powszechnie przed innymi do tego przyznają. Zakres ich ja czasami mógłby dać do myślenia, a niektórzy to specjalnie się nawet z tym nie ukrywają i to są Staliny, Hitlery i inne przypadki, które wyraźnie sugerują, że ich ja no, jest tutaj jakimś władcą na innych papierach, że nie kończy się na ich ciałku, na ich myślach i słowach. No, wszyscy mają, tak jak ich ja uważa, myśleć, mówić i robić. To są takie już mega projekcje ignorancji.
Ale to w tym kierunku nie chodzi o to, żeby w tym momencie iść. Chodzi o to, że ktoś, który nie wie, kim jest, uważa, że jest podstawą swojego własnego zaistnienia i jako ta podstawa jest tylko on i nikt inny tą podstawą nie jest. Nikt tu nie ma prawa wejścia, to jestem ja. Natomiast ktoś, który wie, kim jest, wie, że podstawą jego zaistnienia jest właśnie wspólna podstawa zaistnienia, którą w buddyzmie nazywamy ogólnie pustką na przykład. To jest takie słowo, żeby dać jakieś wyobrażenie o tym, czym jest wspólna podstawa zaistnienia. Czy wspólna podstawa zaistnienia, pustka, jest mądrością, zrozumieniem braku istnienia ja jako indywidualnej takiej podstawy, czy jest jakimś materiałem wspólnym, duchowym, niewidzialnym, z którego wszystko jest utkane, czy jako prawda absolutna jest tylko pewną konkluzją namysłu intelektualnego i prowadzenia tego namysłu we własne życie jako bycia wiernym faktom poznawczym i wynikającym z tego później konsekwencjom, to w tej chwili nas to nie interesuje. W tym momencie interesuje nas jakość doświadczenia tej wspólnej podstawy. A jakość jest taka, że w naszym umyśle jest świetlistość, czystość, otwartość, nie ma tam nikogo i niczego. Nasza psychika jest oczyszczona z głupoty, z lgnięcia do wyobrażeń o sobie jako konkretnego, dualistycznego jakiegoś kogoś tam. To jest przebywanie w swojej własnej podstawie, która jest nie tylko moją podstawą, moich myśli, słów i uczynków, mojego ciała, ale jest podstawą całego wszechświata. Wszystkich czujących istot, czy to wiedzą, czy nie. Czyli kto w tej podstawie spoczywa? To kim ja jestem wtedy, kiedy podstawą moich myśli, słów i uczynków nie jestem ja, tylko jest podstawa zaistnienia ciebie, mnie i wszystkiego innego. To gdzie ja jestem? Czy ja w ogóle jestem? Jeżeli podstawą zaistnienia mnie jest coś, co nie jest mną tylko, to czym ja jestem? Jestem przejawianiem się wspólnej podstawy zaistnienia, która się przejawiła przede wszystkim, patrząc z naszego żywego punktu widzenia, kiedy jesteśmy ludźmi, jako konkretny człowiek. Każdy z nas ma jakieś ciało fizyczne i to jest przejawienie wspólnej podstawy zaistnienia. I moje ciało fizyczne, naszej wspólnej podstawy zaistnienia, to nie jest twoje ciało fizyczne, chociaż mamy wspólną podstawę, wspólną naturę. I ciało fizyczne moje to jest na pewno część mnie, też ja. Ale ja jako ciało fizyczne mam swoją podstawę zaistnienia tego ciała. A nie, że podstawą zaistnienia mego ciała jest ja. Podstawą zaistnienia tego ciała jest wspólna podstawa zaistnienia. To ciało w istocie jest podstawą zaistnienia całego wszechświata. To jest prawdziwa twarz tego ciała. Nie powiem właściciel, nie powiem stwórca, ale powiem prawdziwa twarz. To, czym to ciało jest. Czyli nie jest żadnym ja indywidualnym, żadnym indywidualnym ciałem w swej istocie. Ale nie można powiedzieć, że to ciało nie jest z drugiej strony przejawione jakoś konkretnie i że to nie jest już moje ciało, to nie jestem w tym sensie ja. Więc jest tutaj ja sobie na poziomie fizycznym. I ma te ja swój początek, koniec, zmienia się po drodze, te ciało fizyczne, przejawienie. I to jest tak zwana karma ciała, karma fizyczna mojego ciała, moja karma fizyczna. To jestem ja. Karma, czyli aktywność, wyłanianie się, przyczyna, skutek. Robię coś ręką, robię coś nogą, coś robię, czymś to skutkuje, powoduje. To jest pewien ruch. To jest przyczyna, skutek, to jest karma. Ale ta karma, ta aktywność w każdym swoim ruchu, w każdym swoim przyczynie i skutku, w swej istocie jest wspólną podstawą zaistnienia. I to jest moja podstawa zaistnienia, to jest moja natura, którą znam jako karma ciała fizycznego. W buddyzmie tantrycznym to byśmy powiedzieli, że ten aspekt tej wspólnej podstawy to jest białe światło. Ogólnie światło, ale ze względu na to, że mówimy teraz o podstawie zaistnienia ciała, mówimy o świetle w barwie białej, białe światło. I w tej bieli jesteśmy jednym ciałem, w tym białym świetle. Ale nie jestem tylko ciałem fizycznym, nie przejawiam się tylko jako ciało fizyczne, wyraźnie tutaj mówię, jestem słyszalny i te dźwięki, ruchy mowy, to jest mój ruch mowy, nie twój. To jest karma mojej mowy. To jest moja aktywność. Ale każde te słowo, każdy ten dźwięk jest w swej istocie tym samym. Ma tą samą naturę, tą samą podstawę zaistnienia. I to nie tylko w obrębie mojej własnej karmy, w obrębie wszystkich moich słów, ale też ma tą samą podstawę zaistnienia, co twoje słowa. Te wszystkie twoje słowa, wszystkie dźwięki, nie tylko jakby słowa ludzkie, nie tylko mowa zwierząt i ptaków, ale tak samo mowa przejeżdżających samochodów, mowa wiatru, wszystkie dźwięki, wszystkie odgłosy. Mowa jako samodzielna pewna forma egzystencji, nie fizyczna. Ale ta mowa to jest moja mowa, to jest karma mojej mowy i to jestem ja, jako karma. Ale ta karma mowy, tak jak karma mojego ciała, ma swoją podstawę zaistnienia i nie stoi za tym żadne ja, za żadnym z tych słów. To są wyłanianie się wspólnej podstawy światła i jako że teraz mówimy o wyłanianiu się mojej mowy, to mówimy o czerwonym świetle. I mamy już wspólną podstawę zaistnienia mojego ciała i mojej mowy, białe i czerwone światło, ale jeszcze przecież myślę, nieprawdaż? Mogę myśleć, mam swoje stany psychologiczne, które już nie są widzialne ani słyszalne dla ludzi, a jednak są. Nikt chyba nie zaprzecza, że my jako ludzie nie tylko mamy ciała, nie tylko mówimy, ale też mamy swoje życie psychiczne, swoje życie umysłowe, swoje myśli, i tak dalej. I za moimi myślami nie stoi żadne ja. Stoi wspólna podstawa zaistnienia, która stoi też za twoimi myślami, za wszystkimi ukrytymi ruchami. I ta wspólna podstawa dla wszystkich umysłów ruszających się to jest tak samo światło, ale jako że dotyczące umysłu, no to niebieskie światło, w barwie niebieskiej. Ale światło niebieskie, światło czerwone, światło białe, to jest to same światło. To nie są trzy różne światła, tylko dharma jest w ten sposób wykładana, żeby odpowiednio móc się w tym przeglądnąć i zrozumieć. I to, że te trzy światła są tym samym światłem, to żółte światło. No, a nie chodziło o to, żeby urzeczywistnić żółte światło, czyli podstawę zaistnienia ciała, mowy i umysłu, jako wspólną podstawę i wtedy, jak jesteśmy w urzeczywistnieniu jedności tych trzech podstaw, jako będących tą samą podstawą, to jesteśmy w tak zwanej czystej krainie Pana Buddy, czyli jesteśmy w niedualnej wizji i wszystko widzimy, że jest jednym. Wszystkie dźwięki, wszystkie obrazy, to wewnętrzne, zewnętrzne jest jednym, co nie znaczy, że nas nie ma w tej czystej krainie, nie ma naszej relatywności, nie ma naszej karmy, nie ma naszych myśli, słów i uczynków, nie ma naszej aktywności jako nas samych. Jak najbardziej jesteśmy. Oczywiście stosunek do siebie samego jest tutaj zdecydowanie wtedy inny, bo nie ma w żadnej mojej myśli, w żadnym moim słowie, ani w żadnym moim uczynku niczego indywidualnego, stałego i niezmiennego. Wszystko, co stałe i niezmienne w tym całym procesie zmiany, to jest tylko brak istnienia tego wyizolowanego ja. Mądrość jest tylko tu wspólna, rozpoznanie. Rozpoznanie tego strumienia wrażeń karmicznych ciała, mowy, umysłu jako będącego w istocie pozbawione tej wyizolowanej podstawy, mającą tą samą naturę, co cały świat zjawiskowy, co wszyscy inni. Ta mądrość to jest jesie, to jest pustka. Czy ona istnieje? Jak istnieje? To nie od tej strony. Istnieje rozpoznanie, istnieje wykorzenienie przyczyny cierpienia, lgnięcie do fałszywej podstawy zaistnienia swojej aktywności, do niewłaściwie rozumianego ja, fałszywej tożsamości. To nie znaczy, że zniknąłem, ale taka egzystencja karmiczna, taka karma ma inną podstawę zaistnienia, inaczej się rozumie, inaczej myślę o sobie, inaczej siebie postrzegam, inaczej się traktuję, ale tak samo inaczej postrzegam otaczający mnie świat, mam inną z nim relację. Tak samo postrzegam inaczej ludzi, mam z nimi inną relację, bo ja inaczej traktuję nie tylko w tym sensie siebie, że ja tutaj mam podstawy zaistnienia wszechświata, a oni nie mają tej podstawy zaistnienia i nie jesteśmy w tej podstawie jednym. No, jesteśmy jednym, mają ją, ale ja rozpoznaję, czy ze mną rozmawia ktoś, który myśli, że podstawą jego myśli, słów, uczynków jest on sam, czy rozumie swoją naturę. Oby te słowa przyniosły lepsze zrozumienie, co by należało zrobić, żeby nie musieć dążyć już do szczęścia i unikać cierpienia. Oma Ahung Benzar Guru Pema Siddhi Hung.